Kilku miejscowych gliniarzy uznało, że powitają mnie w swoim mieście po swojemu. Przywiązali mnie do latarni na środku ulicy, robiąc z tego widowisko, jakbym był nikim. Mało jednak wiedzieli, z kim naprawdę zadzierają i jak bardzo to obróci się przeciwko nim. Zacznijmy od początku. Więc tak, nazywam się Danny, mam pięćdziesiąt cztery lata, nie jestem nowicjuszem. Przeprowadziłem się właśnie do tej zapomnianej przez Boga dziury w południowej Karolinie, żeby objąć stanowisko szefa policji. To nie mój pierwszy raz. Widziałem już sporo w swoim życiu. Ale to miejsce miało swój specyficzny klimat. Wszyscy się znali i szczerze mówiąc, nie wyglądali na zachwyconych nowymi twarzami. Nie trzeba było długo czekać, żeby to zauważyć. Tutejsi gliniarze zdawali się działać według własnego kodeksu, jeśli wiecie, co mam na myśli. Pierwszego dnia, zanim oficjalnie się zameldowałem, postanowiłem się przejść, zobaczyć, z czym mam do czynienia. Tak więc ubrany w znoszoną czapkę i starą kurtkę, wyglądałem jak zwykły facet na ulicy. Wszedłem do miejscowej kawiarni, takiej, która pewnie istniała dłużej ode mnie. Ledwie przekroczyłem próg, poczułem na sobie kilkanaście spojrzeń. Znacie to uczucie, klasyczne „nie należysz tu”. Dwóch gliniarzy siedzących w kącie śmiało się z czegoś do rozpuku, ale miałem przeczucie, że to ja jestem ich tematem. Rzucali mi ukradkowe spojrzenia, mierząc mnie wzrokiem, jakby już zdecydowali, że jestem nikim, kimś, kogo można zignorować lub co gorsza, kimś, kogo można sponiewierać. Ich odznaki błyszczały w przyciemnionym świetle, ich maniery już nie bardzo. Zamówiłem kawę, zachowując spokój, by zobaczyć ich reakcję. Nie zamierzałem jeszcze zdradzać, kim jestem. To była misja rozpoznawcza. Ale gdy tylko chwyciłem kawę i ruszyłem do wyjścia, jeden z nich wrzasnął na mnie przez całą salę. Hej, staruszku, zgubiłeś się czy co? Bo nie wyglądasz na tutejszego. Odwróciłem się, zachowując kamienną twarz. Tylko przejazdem. Odpowiedziałem, choć widać było, że mi nie wierzą. Jeden z nich, wysoki typ z aroganckim uśmieszkiem, odparł. No to może lepiej przejeżdżaj dalej. Obcy długo tu nie zabawią, jeśli wiesz, co mam na myśli. Wzruszyłem ramionami i wyszedłem. Ale uwierzcie mi, czułem ich spojrzenia na plecach przy każdym kroku, jaki stawiałem na tej ulicy.
Coś mi mówiło, że ta praca będzie znacznie ciekawsza, niż przypuszczałem. Następnego ranka postanowiłem się przebiec na obrzeżach miasteczka, żeby oczyścić myśli i lepiej poczuć atmosferę miejsca, trochę świeżego powietrza, chwila spokoju, nic niezwykłego. W połowie drogi usłyszałem jednak za sobą warkot silnika. Radiowóz zwolnił i zrównał się ze mną. Tak, to byli ci sami dwaj z kawiarni, Jake i Mike, miejscowy duet. Jake, wysoki, szczupły blondyn z tym swoim wiecznym uśmieszkiem, wychylił się z okna i krzyknął: Hej, biegaczu, zgubiłeś się? W jego głosie dało się wyczuć coś, jakby właśnie przyłapał mnie na wchodzeniu na teren prywatny z tabliczką zakaz wstępu na czole. Jego partner, Mike, krępy facet, który wyglądał, jakby mógł podnieść pół samochodu, dorzucił: Tak, jesteś pewien, że jesteś tu mile widziany? Zachowałem spokój, zwolniłem i odpowiedziałem: Po prostu biegam. Chyba to jeszcze jest dozwolone, prawda? Mike uśmiechnął się szeroko. To był ten rodzaj uśmiechu, wiem coś, czego ty nie wiesz. Dozwolone? Może, ale obcy nie dostają tu ciepłego powitania, zwłaszcza ci, którzy nie znają naszych zasad. Zanim zdążyłem otworzyć usta, żeby zapytać, o jakie zasady im chodzi, wyskoczyli z samochodu. Jake podszedł zbyt blisko i bez żadnego „czy mogę” zaczął przeszukiwać moje kieszenie. Wziąłem głęboki oddech, starając się nie dać ponieść emocjom. Przeszukiwali mnie, rzucając sobie wzajemnie porozumiewawcze spojrzenia, jakby to była jakaś zabawa. W końcu Jake wyciągnął z mojej kieszeni kawałek plastiku, jakiś losowy śmieć i jego twarz rozjaśniła się z perwersyjną ekscytacją. No proszę, co my tu mamy? Rzucił szyderczo, podnosząc to do światła jak trofeum. Twoje? Nie wciągnąłem się w tę grę, po prostu patrzyłem na niego, nie dając mu satysfakcji. Było jasne, że to ustawka. W tym momencie miałem już ich dosyć, ale wiedziałem, że muszę zachować spokój. Nie mieli pojęcia, kim jestem. A to nie był moment na wielkie ujawnienie. Zostawiłem ich, by kopali pod sobą jeszcze głębszy dół. Złapali mnie za ramiona i zaciągnęli na środek rynku. Nie tłumaczyli niczego, nie zadawali pytań. Po prostu mnie wlekli, jakbym był bezpańskim psem, którego właśnie złapali na ulicy. Przywiązali mnie do latarni na środku rynku, gdzie ludzie kręcili się w porannych obowiązkach. Niektórzy przystanęli zaciekawieni, inni wcale się nie dziwili, jakby widzieli już coś podobnego.
Jake i Mike zachowywali się, jakby odgrywali jakieś chore przedstawienie. Rzucali dowcipy jak na scenie w klubie komediowym. Panie i panowie, Jake ogłosił teatralnie, kłaniając się. Mamy tu wielkomiejskiego rozrabiakę. Mike dodał, tak, ciekawe jakie sztuczki ma w rękawie albo w kieszeni. Nie było w tym nic zabawnego, to było chore. Nie wiedzieli tylko jednego, że ta historia właśnie wymknęła się im spod kontroli. Oto kontynuacja tłumaczenia historii na język polski. Następnego dnia rano nagrania z tajemniczym nieznajomym przywiązanym do latarni zaczęły krążyć w sieci. Komentarze zalewały internet, a teorie zaczęły pojawiać się lawinowo. Niektórzy uważali mnie za włóczęgę, który narobił sobie problemów. Inni zaś wprost krytykowali policję, pytając, kim jest ten facet i dlaczego wygląda, jakby utknął w pojedynku rodem z Dzikiego Zachodu. Ludzie domagali się odpowiedzi i to szybko. Lokalne media szybko podchwyciły temat. Pojawiło się kilku dziennikarzy szukających gorącego tematu i byli nieustępliwi. Widziałem ich, jak przedzierali się przez tłum, mikrofony w dłoniach, próbując zdobyć jakikolwiek komentarz. Jeden z nich zapytał nawet przypadkowego przechodnia, co ten człowiek zrobił. Ktoś widział, jak popełnia jakieś przestępstwo? Odpowiedź: wzruszenie ramionami i wymamrotane: nie mam pojęcia. Wygląda na to, że policjanci po prostu się zabawiają. Tymczasem Jake i Mike nadal śmiali się, przechadzając się po rynku jak miejscowe gwiazdy. Tylko że nie wiedzieli, jak szybko sytuacja zacznie wymykać im się spod kontroli. Patrząc, jak wszystko się rozkręca, nie mogłem powstrzymać pewnego uczucia, ekscytacji. Sami dawali mi dokładnie to, czego potrzebowałem. Ich mały spektakl stawał się ogólnokrajową sensacją, a prawdziwy pokaz miał się dopiero zacząć po długiej nocy i uwierzcie mi, to była najdłuższa noc w moim życiu. Mój telefon zadzwonił wcześnie rano. Na ekranie pojawił się numer głównego biura. Wiedziałem dokładnie, dlaczego dzwonią. Wieści dotarły do przełożonych i nie byli zadowoleni. W tym małym miasteczku ich zabawa stała się pełnoprawnym skandalem, a Jake i Mike mieli dostać solidną nauczkę. Wszedłem do komisariatu, spokojny i opanowany, czując na sobie ciężar munduru. To nie był zwykły dzień w pracy. To była chwila, w której należało wszystko wyjaśnić. Moja odznaka lśniła, mundur był nienagannie wyprasowany. Atmosfera na posterunku była napięta, czuło się to w powietrzu. I tak jak się spodziewałem, Jake i Mike weszli do środka, śmiejąc się z jakiegoś żartu, jakby nic się nie stało. Nie zadali sobie nawet trudu, by sprawdzić, kim naprawdę jestem.
Założyli, że jestem nikim, kimś, kogo można bezkarnie poniżyć. Ale kiedy mnie zobaczyli, stojącego w pełnym umundurowaniu, z odznaką szefa policji, ich twarze zamarły. Cisza przeciągała się. Mogłem niemal słyszeć ich nerwowe myśli. Ich oczy biegały dookoła, jakby szukali ucieczki. W końcu przerwałem milczenie. Panowie, mamy problem, powiedziałem spokojnym, ale stanowczym tonem. I jesteście jego główną częścią. Kolor odpłynął z ich twarzy. Jake coś mamrotał, próbując sklecić jakąś wymówkę, ale podniosłem rękę, przerywając mu. Oszczędź sobie, Jake, powiedziałem chłodno. Widziałem wystarczająco dużo, by wiedzieć dokładnie, co tu się dzieje. Zrobiłem krok do przodu, patrząc im prosto w oczy. Więc co? Żaden z was nie rozpoznał nowego szefa? Komisariat zamarł w bezruchu. Widziałem, jak inni funkcjonariusze patrzą po sobie z szeroko otwartymi oczami, powoli zaczynając składać puzzle w całość. Jake i Mike stali jak sparaliżowani, próbując zachować pewność siebie, ale było już za późno. Ich twarze mówiły wszystko. Byli w potrzasku i doskonale o tym wiedzieli. Wyciągnąłem telefon i włączyłem nagranie. Ich własny występ z dnia poprzedniego, z całą ich arogancją i głupimi żartami. Podniosłem ekran tak, by wszyscy mogli zobaczyć. Jeśli ktoś ma wątpliwości, oto co się wydarzyło, powiedziałem stanowczo. Ci dwaj uznali, że fajnie będzie urządzić sobie mały pokaz kosztem obcego, nawet nie sprawdzając, kim on jest. Wszyscy na komisariacie patrzyli w absolutnym osłupieniu. Szok powoli przeradzał się w coś bardziej złowrogiego, w obrzydzenie. Jake w końcu podjął desperacką próbę ratowania sytuacji. Słuchaj, to po prostu taka tradycja. Zaczął, starając się brzmieć pewnie. Zmarszczyłem brwi. Tradycja? Czyli macie tradycję publicznego upokarzania ludzi tylko dlatego, że są nowi w mieście? Jake wzruszył ramionami, szukając poparcia wśród kolegów. To nikomu nie szkodzi, tylko trochę niewinnej zabawy. Rozejrzałem się po sali. Widziałem, jak inni funkcjonariusze zaczynają rozumieć, jak głęboko sięgał ten problem. A dla Jake'a i Mike'a rzeczywistość właśnie ich dopadała. Ich tradycja właśnie dobiegła końca. W ciągu kilku dni cała sprawa rozrosła się jak letni pożar.
To nie była już lokalna plotka. Temat dotarł do stanowych i krajowych mediów. Przed komisariatem stali reporterzy, kamery rejestrowały każdą sekundę tego skandalu. Miasto jeszcze nigdy nie przeżyło czegoś takiego. I ja również nie. Społeczność była wściekła. Ludzie, którzy kiedyś odwracali wzrok albo śmiali się z wybryków Jake'a i Mike'a, teraz żądali sprawiedliwości. Przed komisariatem zaczęły zbierać się tłumy, protestując i domagając się zmian. To było jak burza, której nikt nie przewidział. A dopóki Jake i Mike nie poniosą konsekwencji, nikt nie zamierzał odpuścić. Zwołałem zebranie i zebrałem cały zespół w głównej sali. To nie miało być ciche upomnienie, to miało być wyznaczenie granicy. Od tej chwili, powiedziałem stanowczo, każde zachowanie, które nie szanuje mieszkańców tego miasta, będzie skutkować natychmiastowym zwolnieniem, bez ostrzeżeń, bez drugich szans. Sala zamarła w ciszy. Jake i Mike stali na uboczu, ich twarze były blade, gdy uświadomili sobie, że ich gra się skończyła. Wyciągnąłem z kieszeni dwa formularze zwolnienia i podpisałem je na oczach wszystkich. Jake, Mike, zdajcie odznaki, wasz czas tutaj dobiegł końca. Komisariat pogrążył się w milczeniu. Nie było oklasków, nie było gratulacji. Tylko ciężka, przytłaczająca cisza, gdy zdjęli odznaki i położyli je na biurku. Ich czas dobiegł końca, a miasto było gotowe na zmiany. I ja byłem tutaj, żeby tego dopilnować.